Wielu z was zastanawia się, w czym tkwi magia zajebistości. Nie wystarczało wam, że chodziło o szczyptę pasji, kreskę inspiracji. Nie! Okej, zdradzę wam ten sekret. Mydło, kurna! What? Mydło! What the fuck? Dokładnie. Eee, eee... Mydełko fuck. Pieni koka, pieści rowa, czochra predatora, spuszcza z kręgosłupa. Dodatkowo zawiera adres W O Z.
Mego ociekania zajebistością. Raz posmarujesz, chlapiesz wszystkich wokół, w tym cały szkopuł.
I zaczynasz ociekać zajebistością.
Nie ma bata na mydełko faka.
Mamo, kupiłaś mydełko fuck?
Nawet dwa!
To co? Może dzisiaj mała kooperacja?